Do F C dwadzieścia pięć wszedł pierwszy płatny karnet w historii. A ja wam dzisiaj powiem, czy warto go kupować i wydawać te ciężko zarobione coinsy. Dobra, dostaliśmy powiadomienie, przepustka premium numer jeden z Frankiem Ribery na czele. Jakieś nagrody dostałem, nawet nie wiem za co. Pewnie czegoś nie odebrałem. No ale zobaczmy, zobaczmy co, jak to w ogóle wygląda. Sezon F C. Co my tu mamy? Jest, jest płatny karnet. Wykup przepustkę premium, odblokować pięćdziesiąt dodatkowych nagród, okej. pięćset tysięcy FIFA Point, FIFA Pointsów, coinsów lub tysiąc FIFA Pointsów. No dobrze, zaraz zobaczymy, czy warto płacić te pięćset tysięcy coinsów lub FIFA Pointsów. No raczej nie warto wydawać, chyba że macie jakieś z turniejów, to może wtedy. Dobra, na początku dostajemy tak Kenny Lala w wersji dziewięć cztery, już bardzo wielki banger. Tutaj mamy karty jakieś jednorazowe, jakieś karty w pakiecie, cokolwiek to znaczy. Zaraz zobaczymy. Oczywiście w sumie ja już to wydam, bo i tak, wiecie, ja to do was nagrywam, więc będziemy mieli od razu jakiś przegląd nagród, co tu się stanie. siedem osiem trzy plus i to jest prawdopodobnie wymienne z tego, co widzę. Więc ogólnie paczki są wymienne, więc nawet końcowo to może się nieko-, nieźle zwrócić. No bo podsumujmy sobie, że nawet za quicksell tych kart wymiennych, z tego co tu widzę. Chyba że mnie oszukują. Ale miały być wymienne. Będzie jakieś, no, dziesięć tysięcy, najgorszym foderem obstawiam. dziesięć tysięcy tą paczkę to już jakiś zwrot w końcach. Tutaj mamy jakieś, wiadomo, rady w pakiecie. Tutaj kolejne paczki, a nie, tutaj jest paczka wymienna dopiero, okej. Trzy wymienne, rzadkie karty siedem osiem plus. No nie jest to zbyt, Jezu, idzie oczopląs w ogóle dostać przy tym karnecie. Trzy wymienne karty osiem siedem plus, okej, czyli są jakieś te pacz-, te paczki wymienne, no tamta nie była wymienna prawdopodobnie, dopiero odtąd mamy. No okej, czyli quicksell załóżmy tych dwóch paczek to jest osiem tysięcy może. Mam jakieś ewolucje, to retro, tiki taka. No nie można tego dokładnie, o nie można sprawdzić dokładnie, nice. Tiki taka plus max, no pewnie daje playstyle tiki taki plus. No nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie hulało. Tam jakieś do W K. pięć osiem dwa plus wymienne, więc też jakby kolejny zwrot coinsów, czyli za te trzy paczki łącznie dwadzieścia tysięcy. Na ten moment jesteśmy tylko czterysta osiemdziesiąt tysięcy w plecy. Plus wiadomo, te nagrody premium, nie? Tutaj mamy kolejne jakieś paczuchy. siedem osiem dwa plus, no to załóżmy kolejne dziesięć tysięcy, no to trzydzieści tysięcy. dziesięć osiem dwa plus, czyli kolejne trzydzieści, no już takie czterdzieści pięć tysięcy, bo bym obstawiał. Tak po najgorszej linii oporu na ten moment, ok. dwa osiem cztery plus, no to pięćdziesiąt tysięcy, dobijmy. Quicksell, no jest dużo, dużo paczek strasznie, nie? Tym fajnie, że jest kilka paczek wymiennych. trzy osiem trzy plus, to wiadomo, kolejne pięć tysięcy załóżmy, nie? W najgorszym wypadku jakimś. No to już jest jak nie wiem, czterdzieści pięć tysięcy łącznie. Mam dopiero dziewiętnasty poziom, czyli jeszcze za dwadzieścia poziomów. dziesięć tysięcy expa za karnet premium. Czyli będziemy ten karnet wbijali dużo, dużo, znaczy karnet, będziemy wbijali dużo, dużo szybciej. Jakby za dwudziesty poziom macie od razu trzydziesty poziom. No, ciekawe. Tutaj mamy pięć razy osiem, sto pięćdziesiąt tysięcy łącznie. Mm, co tu dalej jest? Jakie wymienne paczki są jeszcze, bo to jest najważniejsze, jeśli chodzi o opłacalność tego karnetu. Wiadomo, no karty kartami. Widzimy jakąś Thompson i Martinez, ale to są karty niewybitne na początek. Mamy to sześćdziesiąt tysięcy już po tych paczkach, to dwudziesty czwarty poziom łącznie, załóżmy. Wiadomo, może być więcej, można coś trafić. O, to jakiś Van den Beek fajny się wydaje. A czy ja mogę go sprawdzić? Mogę. Pokażcie mi go. cztery na pięć. Wiadomo, to już będą tocy, nie? No wydaje się być fajne, ale wiadomo, będą tocy, każdy będzie już inne, strasznie inne karty, więc... No, czy on taki opłacalny, nie wiem, zobaczymy.
dwa osiem pięć plus, jakieś ewolucja, to tyle, to w ogóle ewolucje są spoko. No to mamy co kolejną paczkę, to jakieś, nie wiem, pięćdziesiąt do sześćdziesięciu tysięcy, mamy łączyć te wszystkie paczki mniej więcej. Tutaj kolejna paczka sześćdziesiąt pięć tysięcy, siedemdziesiąt pewnie, bo jakieś tocy będą wpadały po Quicksellu. Yy, Gosens plus kwadrat za trzydziesty poziom, ok. dwa osiem pięć plus wymienne, czyli znowu osiemdziesiąt tysięcy załóżmy. Na końcu to trzy osiem pięć plus wymienne, dziewięćdziesiąt pięć tysięcy. Tutaj jakieś, nie wiem, sto dziesięć mniej więcej. Tutaj mamy same, samych goatów, nie? Bo tu jest Burn, paczka, tu jest Chiesa i Batshuayi. W ogóle ten Batshuayi też wygląda nieźle, ale no wiadomo, to już będzie prawie czerwiec, więc będą trzydzieści razy lepsze karty prawdopodobnie od niego. No. Więc karty raczej zachwycają w tym Premium Battle Passie. A na pewno jakaś fineska plus, o. To już jest na plus. Końcowo, jako tako to wychodzi, tak szczerze. Nagroda w pakiecie, co tu jest? Zobacz nagrodę. Premia do monet i dwa żetony draftu. No normalnie warto płacić za premium, nie panowie? Na ten moment pięć, osiem, osiem plus, ok. dwa dziewięćdziesiąt plus, pięć i, i na koniec pięć, osiem, osiem plus. No dobra, no tak, tak realnie panowie, realnie wam powiem. To tu jest wymiana cztery dziewięćdziesiąt plus, ok, to jeszcze jakieś coś. Dobra, i po finalnym podliczeniu tego wszystkiego, wydaje mi się, że karnet, jeśli traficie najgorsze rzeczy, jakie mogą być, będziecie na minus około dwieście pięćdziesiąt tysięcy, dwieście z tych paczek, łącznie wszystkich. Oczywiście będziecie paczki wymienne wszystkie, jakie będziecie mogli. Więc inwestycja nie jest zła, biorąc pod uwagę, że dostajemy kilka bardzo fajnych ewolucji. Więc według mnie karnet warto kupić, ale jeszcze nie teraz. Poczekajcie jakiś tydzień, jak będą już te wyższe poziomy do dobicia, typu piętnasty, typu dwudziesty, że mogę był jakiś boost tych dziesięciu tysięcy expa. Więc spoko karnet, ale kupcie go gdzieś pod końcówkę maja, tak mi się wydaje, jak już trochę pogramy w tym sezonie, bo na ten moment według mnie jednak chyba nie warto, chyba że bardzo potrzebujecie karnego rally na pierwszy poziom. Więc trzymajcie się, miłego dnia i siema.